Kiedy Nadia wynajęła tanie mieszkanie w starej kamienicy, myślała, że trafiła na okazję życia. Właścicielka ostrzegła ją tylko jednym zdaniem. Poprzednia lokatorka miała swoje problemy. Nadia nie zapytała o szczegóły. Choć może powinna. Już pierwszej nocy obudziły ją stuki z piwnicy. Regularne. Między 2 a 3. Uznała, że to rury do czasu, aż trzeciej nocy ktoś zapukał w podłogę tuż pod jej łóżkiem. Trzy razy. Kolejnego dnia znalazła w skrzynce kartkę. Nie schodź do piwnicy. Nie otwieraj drzwi po północy. Bez podpisu. Tej samej nocy. Sir Corinne. Dzwonek. Raz. Drugi. Trzeci. A potem cichy, przeciągły szept zza drzwi. Nadia, otwórz. Wiem, że nie śpisz. Ale gdy wyjrzała na korytarz, nikogo nie było. I wtedy w niej coś pękło. Strach zmienił się w wściekłość. Wzięła latarkę i ruszyła do piwnicy. Im głębiej schodziła, tym bardziej stuki cichły. Jakby ktoś słuchał jej kroków. Na dole znalazła niskie, wąskie drzwi. Na nich wisiała identyczna kartka jak w skrzynce. Nie otwieraj. Więc otworzyła. W środku tylko kaseta magnetofonowa sprzed tygodnia. Zabrała ją do mieszkania. Wsunęła do starego magnetofonu i nacisnęła play. Najpierw szum, potem odgłos kroków. Skrzypienie drzwi. I głos kobiety. Nadia, jeśli to słyszysz, to znaczy, że już cię wybrali. Nie schodź do piwnicy. Nie otwieraj po północy. Oni biorą tych, którzy nie słuchają. Następują trzy uderzenia. Takie same jak te, które słyszała nocami. Nadia zbladła, bo nagle zrozumiała coś przerażającego. Stuki nie były z kasety. Dochodziły z podłogi. Dokładnie spod jej stóp. A potem ktoś zapukał jeszcze raz. Tym razem od spodu podłogi. Daj suba po part 2.